Zostało Przedsiębiorstwo Robót i Usług Budowlanych Budrem. Stary obiekt zyskał nowe możliwości dzięki pozyskanemu pięćdziesięcioprocentowemu dofinansowaniu z Rządowego Funduszu Polski Ład, a drugą część sfinansowano z budżetu gminy Grębocice. Budowa nowego budynku ośrodka kultury na terenie wiejskim przynosi wiele korzyści społecznych, kulturalnych i ekonomicznych. Wartości płynące z podjętego przedsięwzięcia to przede wszystkim wzrost integracji społecznej. Pozyskaliśmy miejsce, w którym mieszkańcy różnych grup wiekowych mogą współpracować, uczestniczyć w wydarzeniach kulturalnych i angażować się w życie lokalnej społeczności oraz wymieniać doświadczenia. Nowy budynek będzie służył zachowaniu i promowaniu regionalnych zwyczajów i tradycji, co wzmacnia poczucie tożsamości. Jest miejscem, gdzie mieszkańcy mogą rozwijać swoje pasje i zdobywać nowe umiejętności. Tworzy możliwości dostępu do kultury i sztuki wysokich lotów. Tego rodzaju inwestycje to symbol rozwoju, dbałości o dobro wspólne i inwestycja w przyszłość. Obecnie do dyspozycji mamy nowe przestrzenie, między innymi sale do działań artystycznych, biura, sanitariaty, pomieszczenia gospodarczo-techniczne, garderobiane, a industrialnie wykonany wysoki hol przy sali może pełnić rolę przestrzeni wystawienniczej. Wisienką na torcie jest nowocześnie wyposażona sala widowiskowa, która łączy estetykę z funkcjonalnością. Ściany sali pokryte są akustycznymi panelami, które zapewniają doskonałą jakość dźwięku, eliminując echo i zniekształcenia. Mosty do oświetlenia sceny umożliwiają szybkie dostosowanie przestrzeni do potrzeb każdego wydarzenia, a nowoczesne reflektory L E D pozwalają na efektywne oświetlenie w różnych barwach. Widownia jest komfortowa i dobrze zaplanowana. Urządzenia głośnikowe o wysokiej jakości dźwięku zapewniają optymalną jakość audio. Wnętrze sali jest eleganckie i minimalistyczne. Całość jest zarządzana przez zaawansowany system sterowania. Podsumowując, budowa nowego budynku Gminnego Ośrodka Kultury w Grębocicach ma ogromny potencjał, by wpłynąć na ożywienie życia społecznego oraz wzrost atrakcyjności kulturalnej i turystycznej gminy Grębocice.
Welcome to the Base Space Network. Starting up routine systems check. Error.
Nie warzewał, Piereszą Joniuszka, Piereszą Pasijewicz, oj, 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 pierie Wasiljewicz, pierie wziął za saboju, maładuju baryniu, oj, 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 maładuju baryniu, na zachodzie serce, hej, na wschodzie zakochanie, na zachodzie serce. A gdzież moje kare konie, a gdzież moje lejce, a gdzież moja kochaneczka, ulubione serce. Już mi moja studzianeczka murawą zarosła, już mi moja kochaneczka za innego poszła.
Za moją kochanką, za tą prymuśnicą, co ja za nią oddał dwa worki pszenicy. Co ja za nią oddał dwa worki pszenicy.
I dotarliśmy do dnia dzisiejszego, kiedy możemy podziękować wszystkim, którzy się przyczynili do powstania tego obiektu. Wszystko się zmieniło. Z poprzedniego budynku zostało bardzo niewiele. Kiedy popatrzę przez pryzmat tej inwestycji, począwszy od dachu, gdzie mamy nową wentylację, w końcu mam nadzieję, że w trakcie koncertów nie będzie duszno, gdzie mamy panele fotowoltaiczne, mamy salę dla, do zajęć plastycznych, tanecznych, dla orkiestry. Sala również znajduje się przy ziemi, biura, toalety. No, obiekt w końcu spełnia wymagania. W sumie nawet trudno mi powiedzieć, czy jest kwestia dwudziestego pierwszego wieku. Wydaje mi się, że takie instytucje i takie obiekty już powinny być chyba normalnością, bo powinniśmy dążyć do doskonałości i dawać naszym mieszkańcom, dawać naszym e, tutaj artystom to, co najlepsze. Bo generalnie rzecz biorąc, e, Na nic zdadzą się wszelkie wysiłki, kiedy nie będą mogli się zaprezentować w sposób właściwy, kiedy nie będzie właściwego nagłośnienia, czy co jakże istotne, z czym walczyliśmy tutaj, szanowni państwo, wygłuszenia. Pani dyrektor Chrzan akurat trafiła na ten najlepszy moment. Pani Reniu, nie dość, że historyczny, otrzymuje pani nowy obiekt, ale tak jak też tutaj e, mieliśmy okazję zobaczyć, staliście się instytucją. Już nie jesteście tylko GOK-iem, ale centrum, Centrum Kultury. Macie bibliotekę, macie galerię Spichlerz, jest C A S, jest tutaj Gminny Ośrodek Kultury, zajmujecie się świetlicami, nawet sportem, tak, Obiszów. Także no rzeczywiście GOK, który był, przeszedł do historii. Mam nadzieję, że ten obiekt i pani dyrektor uczynią wszystko, że on będzie żył, tętnił i chciałbym, żeby jak najwięcej osób z niego korzystało, żeby pojawili się tutaj ludzie młodzi, ale również i dojrzali, żeby każdy miał swoje miejsce, kiedy, żeby każdy mógł się tutaj realizować. Chciałbym, żeby ten obiekt był nas wszystkich, nie jakiejś poszczególnej grupy, ale nas wszystkich mieszkańców, czy tych występujących, czy oglądających. Także ja jeszcze raz dziękuję i tutaj wspomnę, bo tak prawdę mówiąc, zaczęliśmy przy pani dyrektor Tasarz, skończyliśmy przy pani dyrektor Chrzan.
Bardzo się cieszę, że możemy dla was to zrobić, bo tak pięknie śpiewacie, gracie, a najlepszy to był sołtys na tym swoim badylu, że z panem Markiem stwierdziliśmy, że to było dylu, dylu na badylu. Brawo dla pana sołtysa.
Państwo. Mamy tutaj również przedstawicieli amatorskiego ruchu artystycznego, których również zapraszam na scenę. Chcielibyśmy panu serdecznie podziękować za to, że doszło do budowy tego obiektu, że mamy tak piękne warunki i myślę, że to na lata, więc kolejne dwadzieścia lat pracy myślę, że mnie tu czeka.
Ja życzę, żeby ten właśnie ruch amatorski, żebyście panie tutaj odczuwały przyjemność pracy, żeby to nie było z obowiązku, ale z przyjemności. I mam nadzieję, że tak się stanie.
Tam się siedzi super, ale tutaj wyjść pierwszy raz na taką scenę jest, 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 o, jest stresor, ale zwalczamy to i dziękujemy dyrekcji, władzom za to, że przyczynili się ku temu, żeby powstało to coś, a to coś to naprawdę warto być też i tutaj. Dziękuję.